Tradycyjnie w ostatni wtorek miesiąca w Muzeum Miejskim Sztygarka odbyło się spotkanie podróżnicze, które przybliżyło polskim miłośnikom zwiedzania odległą Japonię. Tym razem gośćmi Grzegorza Kuśpiela było małżeństwo globtroterów Urszula i Maciej Kordeuszowie.
To jest kwestia naszej przyjaźni z Maćkiem Kordeuszem, mężem Urszuli. Maciek jest grotołazem z, z klubu Awen z Sosnowca. Ja też jestem grotołazem z Awenu i stąd nasza wieloletnia przyjaźń. Pierwszy rekord świata kilkanaście, ponad dwadzieścia lat temu to było wspólne przedsięwzięcie między innymi Maćka, mojej kolegów z, z klubu Awen, a Urszula, jak każda nasza kobieta, nam, kobiety grotołazów nam towarzyszyły w górach bądź po przejeździe i mówiąc szczerze, jeszcze w czasach, kiedy myśmy hasali po najgłębszych jaskiniach świata, to nasze panie no, były tutaj gdzieś w domach albo na Jurze. Podobnie było z Urszulą, która teraz ku mojemu no, osłupieniu, ale takiemu pozytywnemu, rozhulała się po świecie, no jeszcze chyba więcej jeździ niż jej mąż.
Właściwie Japonia to był nasz ostatni taki poważniejszy kierunek azjatycki. Chcieliśmy zobaczyć, jak wygląda ta odmienność japońska, a naprawdę jest odmienna od pozostałych krajów azjatyckich. Zupełnie inni ludzie, zupełnie inna kultura, zupełnie inne zachowania, zupełnie inna kuchnia, wszystko jest tam inne. I ta właśnie inność pchnęła nas chyba w tamtym kierunku.
Jak długo Państwo przebywali w Japonii?
My byliśmy bardzo krótko, byliśmy czternaście dni i to była taka podróż z szybkością Shinkansena. Japonia jest dosyć drogim krajem, więc tak jak wszystko tam szybko płynie, tak my też szybko żeśmy podróżowali po nim. Zobaczyliśmy dosyć dużo jak na dwa tygodnie, ale nie była to taka podróż dogłębna, taka jak, jak a nasze podróże do Indii, gdzie trwają miesiąc, a nawet i więcej czasami.
Ale taka...
Była to taka szybka podróż, szybka podróż po Japonii.
A co zrobiło największe wrażenie?
No w zasadzie wszystko robi wielkie wrażenie. Jeszcze tutaj zaznaczę, że to była taka kwintesencja. Zobaczyliśmy to, co jest tak no, najważniejsze i, i, i żeby tak no, posmakować Japonii, to by trzeba było tam jeszcze powrócić na, na dłużej, ale no co robi wrażenie? No, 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 no wszystko, no, styl życia, transport, komunikacja, zorganizowanie życia na takiej ilości ludzi na małym terenie sejsmicznym. Wrażenie na przykład może zrobić, że w każdym domu są, są kaski, są, są lampy, jest oświetlenie, tak na wypadek trzęsienia ziemi. Oni przecież cały czas żyją w zagrożeniu, w hotelach są strefy, gdzie się, czujniki, strefy, gdzie, gdzie się jest, jest zbiórka w razie trzęsienia ziemi.
Mnie zaszokowało na przykład to, że w, w tak nowoczesnym kraju, jakim jest Japonia, można zetknąć się ze starożytną historią, że można wejść w klimat Japonii powiedzmy z szesnastego siedemnastego wieku. Kyoto jest takim przykładem na przykład.
A czy Europejczykowi łatwo jest się odnaleźć w innej kulturze, takiej jak japońska?
Znaczy w kulturze, no wiadomo, że to wymaga zrozumienia, każda kultura, tolerancji wymaga z, z każdej ze stron, ale raczej nie, nie ma problemu, bo nie ma jakichś negatywnych wzorców kulturowych, tylko wszystko jest takie logiczne i, i, i choćby ta, ta ich przysłowiowa uprzejmość, na przykład oni się bardzo spieszą i nawet na schodach ruchomych my, nie, my blokujemy, tam jest ruch lewostronny i na przykład blokujemy im przejście, bo, bo to Japończyk, który nawet będzie się spieszył nam maksymalnie, to stanie i będzie grzecznie czekał, aż ta osoba nie, nie zwróci uwagi, takt, uprzejmość, no, te ukłony, no to, to jest takie no, bardzo pozytywne.
A już dziś kustosz działu podróżniczego Grzegorz Kuśpiel zaprasza na kolejne lutowe spotkanie.
Za miesiąc w lutym, tradycyjnie w, ostatnią, w ostatni wtorek miesiąca o godzinie osiemnastej skoczymy galopem do Singapuru. Tak autorzy tego, tego, tej opowieści zareklamowali swój występ, Galop na Singapur, ale tak naprawdę jest to fantastyczna opowieść młodych ludzi o podróży po Azji. Tym bardziej interesującej, że wykonanej za niewielkie pieniądze, co będzie szczególnie przypuszczalnie bardzo poglądowe dla, dla młodych ludzi, którzy bardzo często marzą o podróżach.